Osiedle leśne w Koziegłowach, zdaniem wielu mieszkańców spokojna okolica. Ale dziś doszło tu do tragedii. pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna ugodził nożem w szyję pięćdziesięciojednolatkę. Kobieta zginęła na miejscu. Pytani przez nas mieszkańcy są w szoku.
Wszędzie, tak? Może się to wydarzyć, ale nie sądziłam, że to tu. Do, do, dosłownie zbiegłam, tak jak mówię, dzisiaj od rana to prawie, że w piżamie biegam, bo mówię, nie wiem, co się tu dzieje.
Jaka była pana reakcja?
No zdziwienie, zdziwienie, że, że, że można tak.
Mówię, ale coś się na pewno stało, coś, mówię, jakiś wypadek, bo ta policja tak bardzo szybko jechała i od razu się zahamowała. Mówię, na pewno coś się stało, ale nie myślałam, że aż tak tragicznie.
Całe zajście o piątej rano zgłosiła sąsiadka.
Świadek tego zdarzenia, wychodząc na swój balkon, zauważyła leżącą, zakrwawioną kobietę na ziemi przed tym blokiem i krążącego nad nią mężczyznę trzymającego nóż w ręku.
Mężczyzna i kobieta to obywatele Ukrainy. Według ustaleń policji podejrzany jest byłym mężem zabitej. Nie mieszkali razem.
Kobieta rano, wychodząc z bloku, udając się do pracy, została zaatakowana przez swojego byłego męża. Zadał on jej cios lub ciosy nożem.
Policja zebrała ślady z miejsca zdarzenia i zabezpieczyła broń. Podejrzany został zatrzymany. Był trzeźwy. Prawdopodobnie jutro będzie przesłuchany przez prokuraturę.
W ostatnim okresie czasu wiele tego typu zbrodni mieliśmy, że tak powiem, odnotowanych na terenie całego kraju.
Twierdzi prywatny detektyw Maciej Szuba i dodaje, że morderstwo mogło być popełnione pod wpływem impulsu.
Myślę, że nie kalkulował tego zbyt długo, tylko zrobił to być może pod wpływem jakiegoś impulsu.
Na jutro zaplanowano sekcję zwłok kobiety. Ari Habir, Puls Dnia.